Mimo długich, zwiewnych szat i chust na głowach, każdy Afgańczyk od razu rozpozna w siostrach cudzoziemki. W kraju zamieszkałym w większości przez żarliwych muzułmanów z katolicyzmem lepiej się nie afiszować. Kaplice franciszkanki urządziły więc w domu.
Nie spotkałam się nigdy z jakimś problemem z tego względu, żeby ktoś e, przeciwko mnie coś usiłował zrobić czy powiedzieć.
Wręcz przeciwnie, mieszkańcy tej kabulskiej dzielnicy wypowiadają się o siostrach dobrze. Powód jest prosty, franciszkanki opiekują się dziećmi upośledzonymi, których w Afganistanie nie brakuje. Teraz centrum jest puste, bo są wakacje. Placówkę powołało Stowarzyszenie czternastu Zgromadzeń Zakonnych z całego świata.
Które odpowiedziały na apel papieża Jana Pawła drugiego, żeby pomóc dzieciom w Kabulu.
Więc pomagają. Siostra Elżbieta od trzech lat, a Małgorzata od pół roku. Chwilowo bez habitów i w miejscowych strojach.
Przez tą naszą akceptację stroju czy typu zachowania respektujemy tych ludzi i oni to czują.
Strój kobiety spacerującej po ulicy to w Afganistanie sprawa bardzo ważna, mówi Marta Wydrykowska z Polskiej Akcji Humanitarnej.
Tutaj muszę być ubrana, mieć zakryte nogi do kostek. Muszę mieć długą spódnicę, długie spodnie, muszę mieć długą tunikę, zakryte rękawy, muszę mieć chustę, która zakryje mi włosy, twarz, głowę.
A na ulicy spuszczać grzecznie oczy i broń Boże nie spoglądać na idących mężczyzn. Polskie kobiety w Afganistanie robią wiele dobrego dla zwykłych ludzi. Ich praca jest trudna, bo w kraju islamskim rola kobiety jest zupełnie inna. Kabul, Marcin Rosiński, Wiadomości.